Mamy rozmawiać między innymi o kolektywności i tego też twoje warsztaty w ramach kuratoringu dotyczyły. Czy kolektyw to jest to samo, co grupa ludzi, którzy robią coś razem, czy to jest coś więcej, coś mniej, coś innego?
Każdy kolektyw jest grupą ludzi, którzy robią coś razem, natomiast nie każda grupa ludzi, która <laughs> robi coś razem, jest kolektywem. <laughs> Wszystko zależy od tego, jak tak naprawdę co ustalimy na początku tej grupy, formowania się grupy, w jaki sposób będziemy pracować wspólnie. Można pracować grupowo, ale są różne systemy pracy. Praca kolektywna jest jednym z możliwych rozwiązań pracy grupowej.
To w takim razie czym ona się charakteryzuje i czym się różni od innych rodzajów pracy w grupie?
Znaczy, tak jak mówię, jest wiele modeli, więc trudno wskazywać dokładnie, czym się różnią poszczególne modele od siebie, natomiast praca kolektywna rzeczywiście odbywa się w sytuacji całkowicie horyzontalnej, czyli nie ma liderów, każdy wnosi swoją wiedzę taką, jaką ma i buduje ten kolektyw ze sobą nawzajem z taką zasadą trochę dobrej woli i z taką, powiedzmy, jeszcze kolejną zasadą cierpliwości. Praca kolektywna charakteryzuje się tym, że zajmuje dużo czasu. Trzeba być uważnym na energię osób, które są w kolektywie, bo ktoś może na przykład być osobą bardzo ekspresyjną, dużo mówić, a ktoś potrzebuje na przykład dużo czasu, żeby zacząć mówić. Więc na przykład w kolektywie trzeba szanować ciszę, <laughs> czyli posługiwać się ciszą jako jednym z elementów mówienia. Nie zagłuszać się nawzajem, słuchać się. Słuch jest bardzo istotną częścią każdego kolektywu. No i przede wszystkim w pracy kolektywnej istotne jest to, że każdy i każda z uczestniczek musi po prostu trochę zapomnieć o swoim ego i nastawić mocno na odbiór, a trochę mniej na nadawanie.
Jeżeli nie ma liderów, jeżeli mamy taką horyzontalną strukturę, no to jak wygląda kwestia odpowiedzialności, kiedy się pojawiają problemy przy takiej pracy, tak? Bo zakładam, że mówimy o grupie, która się z jakiegoś powodu albo w jakimś celu zawiązuje. Na drodze do tego celu na pewno pojawią się jakieś trudności. Wówczas kto za niepowodzenia bierze odpowiedzialność?
Tutaj nie ma indywidualnych odpowiedzialności za nic, ani za sukces, ani za klęskę. Ta odpowiedzialność zawsze jest odpowiedzialnością zbiorową, czyli po prostu każdy z członków i członkiń kolektywu odpowiada za pracę, czy też za potencjalne niepowodzenie w taki sam sposób. I oczywiście jesteśmy ludźmi, więc często się zdarza, że problemem jest jedna osoba, że jest osoba, która nie do końca jest w stanie pracować w kolektywie i jednym z powodów może być dynamika kolektywu, że tak jak mówię, na przykład większość osób jest dosyć dynamicznych, energetycznych, natomiast jedna, dwie osoby może nie są tak energetyczne i nagle czują się źle, czują się opuszczone, czują się gdzieś zepchnięte na bok. No to właśnie wtedy odpowiedzialność leży po stronie jednak tych osób energetycznych, które muszą te osoby wciągnąć w swoje działania. Ale wydaje mi się, że bardzo wiele nieporozumień, które są w kolektywach, wynika tak naprawdę z braku organizacji pracy kolektywnej, bo to, że jesteśmy grupą, że jesteśmy kolektywem, nie oznacza, że nie posiadamy żadnej struktury. Ta struktura jest owszem horyzontalna, natomiast jest struktura organizacyjna, która umożliwia nam czy pozwala nam pracować. Tutaj każdy spełnia tę samą funkcję, natomiast ją spełnia, jest ona przydzielona. I warsztaty, które prowadziłem, właśnie dotyczyły takiej organizacji pracy. Oczywiście nie eliminuje to całkowicie nieporozumień czy potencjalnych konfliktów, ale konflikt w pracy kolektywnej też jest narzędziem. Konfliktów nie należy się bać. Konflikty są bardzo twórcze, natomiast nie należy doprowadzać do momentu eskalacji konfliktu. I właśnie te narzędzia organizacyjne też pomagają w tym, żeby konflikt zdefiniować w jego zaczątku bądź w któryś z pierwszych etapów i po prostu go rozbroić, wspólnie jakby zastanowić się nad tym, z czego on wynika, jak możemy sobie z nim poradzić. Wszystko to oczywiście wymaga czasu, ale to jest podstawowa zasada pracy kolektywnej. Musimy na nią przeznaczyć dużo więcej czasu niż na pracę, którą właściwie znamy, na taką pracę hierarchiczną.
Czyli jeżeli mówisz, że wymaga więcej czasu, to ktoś mógłby powiedzieć, że jest mało efektywna.
Należałoby powrócić do jakby modeli pracy. Modele pracy, które my znamy, wiążą się bardzo mocno z systemem kapitalistycznym, w którym funkcjonujemy. W związku z czym kategoria czasu czy kategoria produktywności są tutaj wystawione na pierwszy plan. Robienie czegoś szybko i bardzo produktywnie nie zawsze się wiąże z dobrą jakością. To chyba każdy potwierdzi. Jakby te wszystkie modele są bardzo mocno splecione z teoriami ekonomicznymi. Ja osobiście jestem bardzo dużym wrogiem łączenia ekonomii z kulturą. A dla mnie samo wyrażenie menadżer kultury jest <laughs> rodzajem blasfemicznego wyrażenia. Ja po prostu bardzo nie lubię, kiedy łączymy te dwa światy ze sobą zbyt ściśle. Oczywiście one funkcjonują ze sobą, bo wszyscy funkcjonujemy w jednym jakby organizmie ziemskim, i te różne systemy współistnieją. Natomiast jest brak równowagi pomiędzy nimi. System kolektywny wprowadza inny trochę rodzaj myślenia o tym, czym jest produkt, jaki poświęcamy czas na produkcję, <laughs> w jaki sposób ją przeprowadzamy. Nie jest to w żadnym wypadku system, który mógłby zastąpić to, co w tej chwili istnieje, natomiast w piękny sposób to rozszczelnia, czy wręcz delikatnie burzy nasze takie samozadowolenie właśnie z tej produktywności, z poświęcania jak najmniej czasu na, powiedzmy, dobrej jakości działania. Wydaje mi się, że po prostu system kolektywny jest jakiegoś rodzaju alternatywą, natomiast nie jest on dla wszystkich. Nie jest to sytuacja, w którą każdy mógłby wejść, a już na pewno nie jest to sytuacja, którą możemy porównywać do normalnego funkcjonowania większości instytucji.
Chciałbym jeszcze wrócić do tego, co mówiłeś o komunikacji wewnątrz kolektywu i o tym, że czasami te bardziej nieśmiałe, tak czy mniej energetyczne osoby mogą być stłamszone przez te bardziej energetyczne i że wówczas tutaj odpowiedzialność leży na tych bardziej ekstrawertycznych, energetycznych, jak to określiłeś, osobach. Czy możemy mówić o tym w takim razie, że warunkiem funkcjonowania kolektywu jest solidarność? Czy to jest takie słowo, które byłoby w porządku?
Tak, oczywiście. Solidarność jest dobrym słowem. Oczywiście ma ono tą konotację polityczną, szczególnie u nas. Natomiast takie współodczuwanie, współmyślenie, solidarność, rodzaj współbycia z dużym szacunkiem dla innej osoby i dla jej różności, inności przede wszystkim. System, w którym funkcjonujemy na co dzień, zazwyczaj stara się niwelować różnice między ludźmi. Jakby każdy człowiek staje się rodzajem, może jest to swego rodzaju klisza, ale trybikiem w systemie. Chodzi o to, żebyśmy byli produktywni, żebyśmy pracowali według określonych schematów. A praca kolektywna odbywa się w trochę innym rytmie. Ten rytm też w grupie musi być znaleziony. Każda grupa to są, pamiętam jedne z pierwszych ćwiczeń teatralnych, kiedy spotykamy się w grupie teatralnej i po prostu musimy znaleźć wspólny rytm. Zaczynamy chodzić po sali i ten rytm w którymś momencie się wykształca. Po prostu wszyscy chodzą w podobnym rytmie. To w kolektywach, jakby przekładając tę metaforę ruchową na rzeczywistość, w kolektywach też się dzieje. Natomiast wymaga dużo większej uwagi, dużo większego wysiłku i dużo większego czasu. W związku z tym z perspektywy kapitalistycznej jest to system totalnie nieefektywny i taki, który nie przynosi natychmiastowych korzyści. A w systemie kolektywnym też nie ma czegoś, co w kapitalizmie jest podstawą, czyli w którymś momencie ktoś pracuje za darmo na przykład. Tutaj wszyscy mają te same warunki. W idealnej sytuacji w kolektywie każdy dostaje tę samą zapłatę za wykonanie podobnej pracy.
Wspomniałeś o tym, że musi być jakiegoś rodzaju struktura, że są pewnego rodzaju narzędzia, które pomagają tę pracę kolektywną prowadzić. Na samym początku też powiedziałeś o tym, że to, jak praca w kolektywie wygląda, zależy od tego, na co się umówimy. I to mi się trochę kojarzy z takim typowym ćwiczeniem na różnego rodzaju warsztatach, czyli kontraktem tak zwanym, gdzie siadamy i umawiamy się, jakie będą zasady spotkania. Czy umawianie się wygląda podobnie, jakie są narzędzia do umawiania się, to odnośnie tej pracy wewnętrznej. Ale też przy innej rozmowie wspomniałeś o kontrakcie, ale jako takim narzędziu na zewnątrz kolektywu, to znaczy o sytuacji, gdzie na przykład kolektyw wchodzi we współpracę z instytucją i instytucja proponuje umowę, która ze strony instytucji jest podpisana przez dyrektora bądź dyrektorkę, a ze strony kolektywu przez te 5, 10 czy 15 osób łącznie. To może o tych dwóch rodzajach kontraktów, gdybyś mógł coś powiedzieć.
Tak, no to wynika właśnie z tego, o czym mówiłem na początku, że funkcjonujemy w jakby dominującym systemie kapitalistycznym, który jest bardzo hierarchiczny i ten system jest właściwie dominującym modelem pracy. Siłą rzeczy instytucje są hierarchiczne i są wpisane po prostu w ten model. Więc kiedy przychodzimy z innym modelem pracy, a praca kolektywna jest zupełnie innym modelem pracy, wtedy musimy w jakiś sposób negocjować te połączenia. Mogą być to właśnie takie negocjacje, gdzie się na coś umawiamy, gdzie na przykład zamykamy drzwi i w tym momencie jesteśmy w kolektywie. No i oczywiście wtedy umawiamy się na pewne zasady. No, podstawową zasadą właśnie współistnienia w kolektywie jest to, że musimy być dosyć empatyczni i, tak jak mówię, schować swoje ego. Bez względu na to, czy ktoś z nas jest większym ekspertem, a ktoś jest mniejszym ekspertem, czy ktoś ma większą wiedzę na dany temat, czy mniejszą. Czasem osoby z mniejszą wiedzą są dużo bardziej kreatywne, bo ta wiedza ich nie ogranicza. A z kolei osoby z większą wiedzą są w stanie zobaczyć rzeczy w sposób być może bardziej wnikliwy. I korzystamy z wszystkich tych narzędzi. W systemie takim codziennym raczej korzystamy z wiedzy eksperckiej. Jeśli ktoś ma dużą wiedzę i duże doświadczenie, jest zazwyczaj w tej drabinie trochę wyżej niż osoby, które posiadają mniejszą wiedzę i mniejsze doświadczenie. W kolektywie nie ma takiej drabiny. W kolektywie wszyscy jesteśmy równi, więc wszyscy przy wejściu do kolektywu musimy tę zasadę zaakceptować. W takim kolektywie odbywa się ciągła negocjacja. Ta negocjacja jest też częścią właśnie umowy z instytucjami czy ze strukturami, które działają w innym systemie, czy tym systemie zewnętrznym, pozakolektywnym. W związku z tym, no, w momencie, kiedy na przykład przychodzi do wymiany pieniężnej, siłą rzeczy chcemy dostać pieniądze za swoją pracę, więc są to różnego rodzaju granty albo umowy z instytucjami. Zazwyczaj ze strony grantodawcy jest jedna osoba, która decyduje o tym, przynajmniej na papierze, że dofinansowanie dostajemy. Najczęściej jest to dyrektor, dyrektorka, choć jakby już na poziomie języka wydaje mi się to mocno niesprawiedliwe, na przykład wszystkie stypendia prezydenta. To nie prezydent daje stypendia. Stypendia po prostu pochodzą z naszych wspólnych pieniędzy. Ktoś składa na te stypendia projekt, a jest komisja, która te stypendia przyznaje, a potem prezydent to wszystko podpisuje. Na koniec mamy nazwę stypendium prezydenta. Moim zdaniem jest to zawłaszczanie sobie pewnego procesu, który odbywa się w zupełnie inny sposób. Niemniej właśnie z takim zawłaszczaniem bardzo często mamy do czynienia, w związku z tym systemy kolektywne czy prace kolektywne muszą się z tym liczyć i muszą w jakiś sposób negocjować. No moje doświadczenie jest takie, że na przykład można podpisać umowę właśnie z instytucją, gdzie z jednej strony podpisuje ją dyrektor czy dyrektorka, z drugiej strony podpisują ją wszystkie osoby, które w kolektywie uczestniczą. Wszystkie one dostają to samo wynagrodzenie i wszystkie one mają ten sam zakres obowiązków.
Z mojego doświadczenia wynika też, że kiedy ja widzę taką umowę, to wtedy dokładnie rozumiem, że okej, jestem super odpowiedzialny za wszystkie osoby, które pracują w tym kolektywie, a one są odpowiedzialne za mnie. I to jest podstawowa zasada, którą musimy po prostu zaakceptować. Z nią nie ma dyskusji. <laughs> Jakby to jest podstawowa zasada pracy kolektywnej. I wydaje mi się, że większość konfliktów czy nieporozumień właśnie wynika z tego, że chcemy tę zasadę w jakiś sposób obejść. Chcemy być bardziej lub mniej uprzywilejowani w tej sytuacji. Nie możemy tego zrobić, po prostu jeśli chcemy w szczery sposób pracować w kolektywie.
No właśnie, a co jeżeli się zdarza, że ktoś nie jest tym do końca szczery, że jest na przykład zauroczony tą wizją, no ale jesteśmy tylko ludźmi, mamy pewnego rodzaju braki moralne również i mówiliśmy o dzielonej odpowiedzialności, ale co w sytuacji korzyści?
Mhm.
No ta finansowa możemy ją podzielić, tak?
Mhm.
Ale w świecie sztuki jest wiele korzyści, które trudno przełożyć na pieniądze i nie starczyłoby mi palców u obu rąk, żeby policzyć takie sytuacje, gdzie nominalnie ktoś coś robi kolektywnie, jest jakaś grupa, która podejmuje działanie, ale ostatecznie z tej grupy wybijają się jedna albo dwie osoby, które są zauważane przez instytucje, które są zauważane przez kuratorów.
Mhm.
Gdzieś ta kolektywna praca się rozmywa. Czyli co w takiej sytuacji, kiedy ktoś podchodzi nieszczerze do tej szlachetnej idei, jak sobie z tym radzić, jak kolektyw może taką sytuację rozwiązać?
Mhm. Znaczy, dopóki kolektyw pracuje, no to pracuje właśnie, tak jak mówiłem, w określonej strukturze organizacyjnej. Są narzędzia najczęściej wypracowane tak naprawdę przez aktywistów i anarchistów, które służą pracy codziennej, czyli na przykład pracy podczas spotkania, w którym rodzą się różne pomysły kolektywne. Te wszystkie narzędzia, moim zdaniem, dobrze stosowane, są w stanie jakby rzeczywiście uświadomić każdemu uczestnikowi kolektywu, że po prostu funkcjonujemy tutaj na innych zasadach. One są niejako troszeczkę wyjęte ze świata zewnętrznego. Natomiast nieuniknione jest to, że w którymś momencie musimy się z tym światem zewnętrznym skonfrontować. Tu ponownie ja bym użył jednak terminu nadal negocjacji. Też musimy mieć świadomość tego, że tak jak mówiłem, w kolektywie są różne osoby. Przychodzimy z pewnym doświadczeniem i wychodzimy z niego też z pewnym doświadczeniem. Więc być może sytuacja, którą opisujesz, wiąże się też z tym, że osoby, które potem byłyby lepiej zauważane, już wcześniej były lepiej, że tak powiem, pozycjonowane w świecie sztuki na przykład, nie? Że to nie jest do końca zasługa pracy kolektywnej. Natomiast rzeczywiście jest tak, jak mówię, te osoby, które mają więcej energii czy więcej widoczności, na nich spoczywa tak naprawdę odpowiedzialność większa trochę za pracę w kolektywie, bo tą widocznością trzeba się podzielić. To jest właśnie coś, co z kolei wypływa z tych ruchów dekolonialnych, nie? Które też się bardzo często posługują pracą kolektywną, dlatego że one po prostu wracają do pewnych alternatywnych modeli funkcjonowania niewielkich społeczności, no bo kolektyw jest tak naprawdę niewielką społecznością. W tej pracy dekolonialnej Bardzo ważną figurą jest przywilej. Jestem białym mężczyzną, jestem uprzywilejowany. Mój przywilej polega chociażby na tym, że w tej chwili ty ze mną rozmawiasz, ja coś mówię, ktoś tego posłucha. Więc w jaki sposób mogę się tym przywilejem podzielić z innymi osobami, które są mniej uprzywilejowane? To jest też jedno z podstawowych pytań w kolektywie. Jeśli z dobrej pozycji, powiedzmy w świecie sztuki, wchodzę do kolektywu, to też z tej pozycji korzystam, żeby ten cały kolektyw uwidocznić. Czyli uwidocznić nie tylko swoją pracę, ale uwidocznić też pracę pozostałych osób, które w kolektywie współpracują. Oczywiście, tak jak mówię, świat zewnętrzny funkcjonuje inaczej, więc nie jesteśmy w stanie jakby wpłynąć na to, że ktoś to postrzega inaczej. Ja na przykład pamiętam na początku, jak przenieśliśmy się z moją żoną do Słupska, z którego ja pochodzę, i Magda zrobiła taki duży mural na ścianie. I wszyscy przychodzili i mówili do mnie, jaki świetny zrobiłeś mural. I było to w jakiś sposób totalnie niesprawiedliwe i dla Magdy, i też dla mnie. <laughs> A ja musiałem to za każdym razem prostować. To nie jest mój mural, tylko to jest mural Magdy. W związku z tym w pracy kolektywnej jest podobnie. Jeśli ktoś mówi o sobie z kolektywu, świetna praca, bardzo dobrze to zrobiłeś, no to twoim obowiązkiem jest powiedzieć, nie, nie, to nie ja zrobiłem, zrobiliśmy to wszyscy. Bo to jest też kolejna sytuacja, którą bardzo często mylimy z pracą grupową. W pracy grupowej, na przykład w pracy teatralnej, jest często tak, że na przykład wszyscy siedzą wokół stołu, pada zestaw pomysłów, na końcu przychodzi reżyser, zbiera te pomysły i robi spektakl i się pod nim podpisuje. W pracy kolektywnej taka sytuacja nie ma miejsca. W pracy kolektywnej wszystkie te pomysły są grupowo opracowywane i jakby to, że ja wyartykułowałem, powiedziałem coś, w żadnym wypadku nie należy ta myśl do mnie. Ja ją powiedziałem dlatego, że ktoś powiedział coś wcześniej innego, ktoś się poruszył, ktoś kaszlnął, coś mi nagle przyszło do głowy. Ja to wyartykułowałem, ale mogłeś to wyartykułować ty, mógł to wyartykułować ktokolwiek inny. Dlatego też niezwykle istotną zasadą jest to, że nawet jeśli to my mówimy o jakimś pomyśle, my go w jakiś sposób realizujemy w obrębie kolektywu, no to go realizujemy dlatego, że kolektyw stworzył nam takie warunki.
A czy kolektyw może kogoś wykluczyć?
To zależy od kolektywu. <laughs>
Znaczy, czy można kogoś wykluczyć i pozostać kolektywem? Na przykład w sytuacji, kiedy nie przestrzega tych zasad, kiedy ktoś zawłaszcza sobie pracę kolektywu, kolektyw komunikuje, nie robisz wszystkiego, żeby podzielić się swoim przywilejem, a osoba odpowiada, robię wszystko, a w ogóle to nie widzę tego przywileju, o którym wy mówicie. I negocjacje nie odnoszą skutku.
Tak, jasne.
Właśnie to jest kwestia pracy kolektywnej, a jakby nie ma jasnych reguł. Na tym polega praca kolektywna, że ona reaguje na wydarzenia tu i teraz. W sytuacji, o której ty mówisz, jeśli ja byłbym w takim kolektywie i byłbym osobą, która czuje, że coś jest nie tak, że jest powiedzmy nas 5 osób, jedna osoba działa zupełnie wbrew wszelkim zasadom i robi to notorycznie, to bym spróbował tę sytuację najpierw rozbroić, a potem te 4 osoby pewnie byśmy zdecydowali o wykluczeniu tej osoby piątej z kolektywu, jeśli nie przyniosłyby skutku żadne negocjacje, próby porozumienia. Inna osoba pracująca w kolektywach, siedząca w tej chwili na moim miejscu, powiedziałaby coś wręcz przeciwnego, że taka sytuacja nie może mieć miejsca, nie? Że już prędzej rozbije się cały kolektyw, niż wyrzucimy jedną osobę. Przychodzi mi do głowy sytuacja z kolektywem Kobietostan i Moniką Strzępką w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. Konkurs na dyrektorkę Teatru Dramatycznego wygrała Monika Strzępka, ale wygrała wspólnie z kolektywem. W każdym razie ten kolektyw jakoś działał i pamiętam, nawet była bardzo ciekawa sytuacja, która udowadnia siłę kolektywów, gdzie chyba wojewoda warszawski postanowił odwołać Monikę Strzępkę jako dyrektorkę, mówiąc, że według niego konkurs został przeprowadzony w niewłaściwy sposób, więc ona nie może być dyrektorką. No i ona przestała być dyrektorką, natomiast kolejna osoba z kolektywu wskoczyła na jej miejsce. W tym momencie kolektyw całkowicie rozbroił jakąkolwiek możliwość działania ze strony właśnie takiego systemu patriarchalnego. Wszystko skończyło się dosyć nieszczęśliwie, padły tam jakieś rozmaite zarzuty i ostatni gest Moniki Strzępki był taki, że ona rozwiązała kolektyw. No jeśli to był prawdziwy kolektyw, to <laughs> jedna osoba nie może go rozwiązać. To oznacza, że to nie był kolektyw, po prostu, nie? To, że ktoś nazwie coś kolektywem, to nie oznacza, że to jest. Ten kolektyw tak naprawdę musi się sformować na poziomie grupy i nazwa tutaj nie ma żadnego znaczenia.
Czy myślisz, że ktoś, kto chce pracować kolektywnie, powinien się dokształcać z zarządzania?
<laughs> Mógłby się dokształcać na takiej zasadzie, że jak to mówią Anglicy, know your enemy, <laughs> poznaj swojego wroga. System zarządzania marketingu jest jednym z możliwych systemów pracy ludzkiej. Jest udowodnione, że jest on całkiem efektywny, że robi trochę dobrego, ale też jest udowodnione, że kryzys klimatyczny jest spowodowany właśnie takim modelem pracy. W związku z tym jesteśmy też w pewnej konieczności znalezienia innych modeli pracy. W związku z tym ja bym nie tracił czasu na poznanie systemu marketingu. Złą sytuacją jest, kiedy jeden model dominuje w całości pewien obszar, czyli obszar edukacyjny, obszar zarządzania. Tutaj tkwi zło. Dlatego jest moim zdaniem istotne rozwijanie alternatywnych metod w odwróceniu w pewnym sensie od dominującego modelu.
W wielu sytuacjach, zwłaszcza w kulturze, tak jak mówimy o grantach właśnie, czy współpracach z instytucjami, Jakaś forma prawna czasami jest wręcz niezbędna. No i w polskim systemie mamy do wyboru kilka sposobów, na które możemy się zorganizować. Przedsiębiorstwo, fundację albo stowarzyszenie. Myślę, że jakaś jest do tej pracy kolektywnej najbardziej właściwa, najbardziej przystosowana, jeśli tak, to która?
Znaczy, kiedyś była możliwa forma pracy spółdzielczej. Wydaje mi się, że właśnie spółdzielnia jest takim miejscem, który ewentualnie jest w stanie trochę oddać pracę kolektywną. Jakby system prawny, w którym funkcjonujemy, też jest systemem wymyślonym po prostu w Europie. Jest totalnie europocentryczny, uprzywilejowuje pewne osoby, pewne osoby pomija systemowo, czyli jest jakby dokładnie w poprzek tego, co proponuje system kolektywny. <laughs> System kolektywny nie chce pomijać nikogo. Oczywiście, kiedy należy zdobyć pieniądze, kiedy trzeba zapłacić ludziom za ich pracę, umowy cywilnoprawne są właśnie tym, co ewentualnie jest w stanie w jakiś sposób oddać pracę kolektywną. Idealnym sytuacją jest umowa o dzieło, w którym właśnie jest podpisywana z jednej strony przez osobę, która te pieniądze przekazuje, a z drugiej strony kolektywnie przez wszystkie osoby, które działają w kolektywie.
W czasie warsztatów w ramach kuratoringu pokazywałeś uczestnikom też takie narzędzie jak karty, które powstały w ramach projektu Reshape. Czy oprócz tego narzędzia mógłbyś jakieś inne wymienić, na przykład co oprócz dobrej woli może się przydać przy pracy kolektywnej z takich twardych, narzędziowych, konkretnych sposobów?
Tak, te warsztaty, które prowadziłem, one wynikają głównie z mojego praktycznego doświadczenia, więc karty, o których mówisz, one zostały stworzone rzeczywiście w ramach projektu Reshape. Tam było kilka grup, które zajmowały się różnymi zagadnieniami związanymi z polepszeniem warunków pracy twórczej czy artystycznej. Jedna z grup postanowiła nawiązać do rytuałów. Rytuał w pracy artystycznej jest niezwykle istotny i bardzo często zapominamy, że wiele z tych rytuałów jest z nami od bardzo dawna. Jednym z takich rytuałów na przykład jest układanie kart tarota, który u samego swojego zarania powstał jako rodzaj alternatywy dla dystrybucji wiedzy przez Kościół katolicki, a po prostu to było coś, co niejako przeciwstawiało się, czy funkcjonowało obok i pozwalało w inny sposób zrozumieć świat. I ten rodzaj rytuału został zaadoptowany na karty, które są na nowo zaprojektowane, opowiadają o innych potrzebach związanych bardziej z osobami funkcjonującymi w świecie kultury czy w świecie sztuki i mogą służyć jako narzędzie pracy kolektywnej w momencie, kiedy chcemy zrobić na przykład rodzaj ewaluacji albo utknęliśmy w ślepej uliczce i nie wiemy, co zrobić dalej. Karty nam w tym mogą pomóc, odpowiednio wykorzystane, ale te karty też mogą pomóc w pracy twórczej, artystycznej, w biurze. <laughs> Naprawdę w różnych modelach po prostu są one jednym ze sposobów rozszczelniania dominującej narracji. To jest właściwie to, czym zajmuje się i praca kolektywna, i tak naprawdę wiele elementów czy modeli pracy w kulturze.
Chciałbym Cię zapytać o książkę Look Around, Sense Around, Hear Around, Touch Around, która jest pokłosiem pracy kolektywnej.
Tak.
I chciałbym Cię zapytać, jak praca w tej grupie wyglądała.
Rzeczywiście to jest tak, że jako kolektyw tworzyliśmy tak zwany polski pawilon na Praskiej Quadriennale w 2023 roku i był to proces, który trwał prawie półtorej roku. Było nas 7 osób: Zuza Berendt, Magda Franczak, ja, Michał Frąk, Sara Marc, Ida Ślęzak i Ania Majewska. 7 osób pracowaliśmy nad tym projektem właśnie w sposób kolektywny, używając tych narzędzi, które część z osób w kolektywie miała. Na przykład Sara jest aktywistką, ona przyniosła część narzędzi. Część narzędzi przyniosły również Ania Majewska, Ida Ślęzak i Zuza Berendt, bo wcześniej uczestniczyły w podobnych projektach. Więc jakby posługując się tymi narzędziami, doprowadziliśmy do stworzenia projektu, który był realizowany na terenie dawnej rzeźni. Praskie Quadriennale w 2023 roku odbywało się w tak zwanych jatkach, czyli właśnie w miejscu, gdzie kiedyś była rzeźnia, potem w latach 90. ta przestrzeń była jakąś taką trochę dziką, kapitalistyczną przestrzenią magazynów, sklepików. Część z tych sklepików jeszcze się zachowało. Teraz miasto Praga chce to miejsce zrewitalizować, czyli mówiąc krótko wybetonować i wpuścić tam biznes, ale też częściowo kulturę, no bo wiadomo, że jest to wtedy bardziej prestiżowa lokalizacja, jeśli z biznesem połączymy kulturę. <laughs> I zanim to się stanie, postanowiono tam zrobić właśnie to praskie Quadriennale, więc my jako kolektyw postanowiliśmy nawiązać do tego miejsca. Cała idea nazywała się Look Around i jakby jest takim procesem wykształcania narzędzi, patrzenia dookoła, zaproszenia do tego, żeby nie budować nowych światów, nowych scenografii, tylko żeby po prostu najpierw się rozejrzeć w miejscu, w którym jesteśmy i spróbować w to miejsce się wpasować, opowiedzieć historię tego miejsca, rozejrzeć się po schowkach w teatrze i z tego zebrać scenografię na przykład. Więc ten proces jakby nawiązywał do samego miejsca, czyli do rzeźni, a więc również do naszych relacji z istotami nieludzkimi, czy więcej niż ludzkimi. Język polski nie wykształca jeszcze tak dobrze tych wszystkich pojęć, które są w języku angielskim, dlatego że cały też nasz proces odbywał się w języku angielskim z tego powodu, że w siedmioosobowym kolektywie jedna osoba nie mówiła po polsku, Sara. Dlatego wszyscy mówiliśmy po angielsku. I to jest na przykład gest, który jest niezwykle istotny w kolektywie. Więc w tym języku powstawała cała praca. Jednym z głównych efektów tak naprawdę tej pracy jest właśnie ta publikacja Look Around, w której podtytuły są właśnie Sense Around, Smell Around, Hear Around, żeby zwrócić uwagę na to, że nie posługujemy się tylko zmysłem wzroku. Informacja do naszego ciała dociera nie tylko za pomocą oczu, ale też za pomocą uszu, za pomocą dotyku. W ten sposób staraliśmy się poznać tę przestrzeń.
I potem ją opisać za pomocą właśnie z jednej strony tej publikacji, z drugiej strony instalacji, którą zrobiliśmy w obrębie tego tak zwanego polskiego pawilonu i trzech spacerów dźwiękowych, które zostały w przestrzeni wokół Jatki i nad rzeką. Sama ta przestrzeń jest nad Wełtawą, to jest piękna rzeka płynąca przez środek Pragi. W tych przestrzeniach po prostu stworzyliśmy trzy geolokacyjne spacery dźwiękowe, które też częściowo mają swoje odzwierciedlenie w książce, a częściowo są dalej dostępne na miejscu.
Projekt realizowany i współfinansowany w ramach Krajowego Planu Odbudowy oraz Unii Europejskiej Next Generation EU.
GAK. Wasze Domy Kultury w Gdańsku.